Czy uwierzyłbyś mi, gdybym powiedział ci, że cała nasza rzeczywistość jest zdeterminowana przez maleńkie cząsteczki i nikt nie wie, kto je kontroluje, ani skąd czerpią inteligencję, aby robić dokładnie to, co robią? Chociaż atomy, elektrony, fotony i inne cząstki są integralną częścią naszej nauki, nikt tak naprawdę nie widział żadnego z nich. Nawet atomy są zbyt małe, aby można było je zobaczyć za pomocą nawet najlepszych i najpotężniejszych mikroskopów. Brzmi to szalenie, ale cała nasza rzeczywistość jest kształtowana przez maleńkie cząstki, które tak naprawdę nie istnieją. Kwanty mają pewne fascynujące, a jednocześnie mylące właściwości. Są w wielu miejscach i czasach w tym samym czasie, tworzą materię tylko wtedy, gdy są obserwowane i znikają, gdy ich nie obserwujemy w sferze, w której jeszcze nie znamy. Może to brzmieć trochę tak, jakby nasza rzeczywistość tak naprawdę nie istniała. Ten makroskopowy świat jest bardzo niestabilny, gdy próbujemy go opisać lub zbliżyć się do niego za pomocą naszych fizycznych środków. Niemniej jednak ta niestabilność tworzy wszystko, co widzimy. Interesującym progiem w tym subatomowym świecie jest zasada nieoznaczoności Heisenberga. Do tego limitu możemy prawie wykrywać i mierzyć cząstki, po czym zachowują się one coraz bardziej nieprzewidywalnie, im bliżej próbujemy dotrzeć do ich sedna za pomocą poprzednich metod. Jeżeli naukowcy są na ich tropie, praktycznie wyparowują. To szaleństwo, prawda? I musisz sobie wyobrazić, że dzieje się to wszędzie i w każdej chwili. Ty jesteś zrobiony z kwantów, stół przed tobą, a nawet twój komputer. Kwanty w twoim ciele są z pewnością splątane z kwantami pochodzącymi z tej właśnie supernowej i wymieniają się informacjami. Ostatecznie jednak może to również oznaczać, że wiele rzeczywistości i wymiarów istnieje obok siebie. Z tych wszystkich powodów fizyka po prostu nie może jeszcze odpowiedzieć na pytanie, czym właściwie jest rzeczywistość. Nie wiemy, w jaki sposób wszechświat trwa w sferze subatomowej. Nie wiemy też, w jaki sposób nasz wszechświat trwa w swoim rozmiarze i ogromie. Może to brzmieć dziwnie, ale to prawda. Nauka prawdopodobnie nigdy nie będzie w stanie w pełni opisać prawdziwej natury wszechświata i naszej rzeczywistości. Przynajmniej nie przy użyciu obecnych środków. Może to być frustrujące, jeżeli naprawdę chcemy uzyskać natychmiastową i pełną odpowiedź na wszystkie pytania.
Gdy humor znika tak jak sen, wtedy samotność budzi się. Gdy przymknę oczy, widzę nas, o tobie myślę cały czas. Miłość to nie tylko pusty tekst, to życie pisane snem, to wszystko, co piękne jest. Miłość to słowo pomoże ci przetrzymać okropne dni, gdy czułości zbraknie ci. Miłość to nie tylko pusty tekst.
Another feature to add.
It's a never-ending cycle that consumes me, body and mind. I've tried to break free.
Powiedz, ile jeszcze spadnie gwiazd, zanim odgadniemy noc. Ile serc uniesie stary świat, zanim się obróci w proch. Powiedz, jakich trzeba użyć słów, by powstrzymać ludzkie łzy. Ile jeszcze trzeba odkryć prawd, by prawdziwie zacząć żyć. Zamigotał świat tysiącem barw, tysiąc nowych pytań przywiał wiatr. Słońce świeci nocą, księżyc za dnia. Coraz więcej ludzi, coraz mniej nas. Ocal mnie, nim utracę wiarę w sens. Powiedz, jak ochronić dobre sny przed jaskrawym światłem dnia. Jaką siłę trzeba w sobie
Najpierw śmiech, potem płacz, żaden cud. Nierealny plan i różnice zdań, znowu szkoda słów. Ale ona wciąż jest.
Najpierw ktoś, potem nikt, taki los. A przyjazna dłoń zaciśnięta w pięść, nowy spada cios. A miłość jest od zawsze aż po kres. I będzie jak było. A miłość w nas unosi sen do dnia. Zostanie nam siła. To jak energia wszystkich słońc, strumienie światła poprzez mrok. Ponad śmierć i ponad czas. Blady strach uczy grać milion ról. Pewną minę ma skamieniała twarz, gdy ukrywa ból. A miłość jest od zawsze aż po kres. I będzie jak było. A miłość w nas unosi sen do
What illusion does, fundamentally, it tells us or reminds us that everything we think is real is in some way an illusion. The geometry of the illusions is very precise, and they are made to be seen from exactly one point in space.